Ja słyszałem, Andrzej, że ty jakoś miałeś nieodpartą ochotę zanucić jakieś ładne melodie. I to będzie tak, jak w szkole podstawowej. Wylosuję po prostu tę piosenkę spontanicznie. Tak, jak Wojciech Mann, szarfę. Potrzymaj kierownika, ja wyciągnę. Dobra. Numer yes. Co to za kawałek, Andrzej? Co to za kawałek? Nie Uda. znam jego, ale zaśpiewał spontanicznie. Spróbuję się do załapać. Zagraś taki riff na gitarze. Oh, man, we to the oh. Hey, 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 hey Our the whole day We'll eat hey. and drink it all No days, no time to explain Hey, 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 hey. hey. Your women know the ways of our cave okay. Hunger make us feel no shame, so shame. we never to too much to take return on the table. Roll no no loss, let's roll it up, baby Three Co się stało? Kontroluj drogę! Ty, naprawdę. Nie wytrzymało! Nie, nie! <grym> za dużo w <grym> Nie wytrzymało cavemana! zamknę ten kommunik. Cavemana! Nie, to co człowieku! rozwaliliśmy system! Super! Dobra, ale the czyli...